W miniony weekend w Biesowie odbyła się trzynasta Warmińska Uczta Pierogowa. Wspólne biesiadowanie tradycyjnie poprzedziła msza święta w tamtejszym kościele świętego Mikołaja i świętego Antoniego. Po mszy goście wydarzenia licznie zgromadzili się na placu za świetlicą wiejską, gdzie czekało na nich kilka stoisk z przepysznymi pierogami od sołectw i kół gospodyń wiejskich.
Przygotowane zostało około sześćdziesięciu tysięcy pierogów, piętnaście rodzajów pierogów. No takim hitem akurat tej edycji to jest pieróg z sarniną, który jest tak naprawdę w tej ilości po raz pierwszy.
Sam trud wykonania sześćdziesięciu tysięcy pierogów, no to jest olbrzymia praca mrówcza wielu, wielu osób, zarówno tu w Biesowie, jak i sołectw e, gminy Biskupiec. Jestem pod wrażeniem i dziękuję wszystkim, którzy te e, pierogi lepili.
Na blisko tysiąc osób, które odwiedziły Biesowo, czekały tradycyjne pierogi ruskie z mięsem, z kapustą i grzybami oraz na przykład pierogi z pasztetem, kaszą i boczkiem czy grzybami leśnymi. Zaś na wielbicieli słodkości czekały między innymi pierogi z twarogiem i jagodami.
Ruskie właśnie kończę. Mówię, najsmaczniejsze z tych wszystkich obeszłem.
Do tej pory próbowałem z mięsem i ruskie.
Bardzo dobre, bardzo dobre. Jem właśnie z twarogiem i z sarniną. Bardzo smakują.
Takie z twarogiem, ze śmietaną oczywiście.
Z kapustą, z grzybami to były, już sobie poszły. Zostały z mięsem, ale smaczne, no dlatego przyjeżdżamy, nie?
Bardzo dobre. Te są akurat z kolonia Biskupiec. Z mięsem są najlepsze.
Mama robi rewelacyjne, także może dlatego. Ja jeszcze lubię takie podsmażane, nie? Ale te też są super.
Najczęściej stajemy właśnie u gospodarzy, kupujemy w Biesowie. Najdłuższa kolejka, więc uważamy, że są najlepsze.
Przyjeżdżamy, żeby uczcić jakąś tam tradycję pierogową. W domu też mamy dużo, nie?
Ogólnie atmosfera i sama zabawa jest przednia.
Moja babcia robiła i robi pierogi ruskie, one są wyjątkowe, natomiast tutaj dwa lata temu po raz pierwszy skosztowałem pierogów e, z kurkami i są wyjątkowe i polecam wszystkim. Natomiast jeśli chodzi o słodkie pierogi, to bez wątpienia z jagodami.
Z każdym rokiem warmińska uczta pierogowa organizowana jest z większym rozmachem, a do Biesowa zjeżdża coraz więcej wielbicieli wspólnego ucztowania, delektowania się smakiem wybornych pierogów i wspólnej zabawy przy dobrej muzyce.
Jestem pod wielkim wrażeniem tego, co przygotowało sołectwo Biesowo, pan sołtys Janusz Radziszewski, ale również gmina Biskupiec na czele z panem burmistrzem Kamilem Kozłowskim. No, uczta jest e, naprawdę na najwyższym poziomie, ale przede wszystkim to, że od wielu lat ona się cały czas odbywa i odbywa się coraz w większej liczbie osób, to znaczy, że jest imprezą bardzo udaną.
Wyjątkowa atmosfera, wspaniali ludzie, wszyscy ci, którzy przyczyniają się do organizacji, oni dzięki swojemu uporowi, konsekwencji, tworzeniu fajnej atmosfery i przede wszystkim e, fantastycznie smacznych pierogów powodują, że ta impreza z roku na rok ma coraz e, większy wymiar.
Biesowo akurat jest to takie fajna, nieduża wioseczka, ale bardzo urokliwa. Jest taki jakiś właśnie specyficzny Taki, nie wiem, czar tego miejsca, tak? Bo przecież bywałem na różnych imprezach pierogowych w kraju, no i na taką skalę nie ma nigdzie takiej imprezy. A tu ludzie przyjeżdżają. Pierwsze telefony, które otrzymuję z kraju, z Polski, z innych miast, to już są w styczniu. Ludzie planują urlopy, zamawiają domki w tym czasie właśnie, kiedy to jest uczta pierogowa w Biesowie.
Impreza już dawno przekroczyła poziom e, imprezy lokalnej, jest już imprezą regionalną, a bym powiedział, że wojewódzką, w związku z tym warto by porozmawiać z panem marszałkiem, e, żeby e, tą imprezę wpisać e, już jako imprezę regionalną, wojewódzką, warmińską, jako taką na prawdziwą warmińską ucztę pierogową. Mam nadzieję, że pan marszałek się zgodzi.
Jak nakazuje tradycja warmińskiej uczty pierogowej, i w tym roku odbył się konkurs na najsmaczniejszego pieroga. W skład trzyosobowego jury weszli burmistrz Biskupca Kamil Kozłowski, wicemarszałek województwa Marcin Kuchciński oraz doradca premiera Michał Wypij. Decyzją jury konkurs wygrało Koło Gospodyń Wiejskich w Stryjewie za przygotowanie przepysznych pierogów z gęsiną.
Jak tylko mm, przywieźliśmy, to od razu każdy z gęsią, z gęsią i wszyscy chcą z gęsią, a ja tu już patrzę, że już prawie nie ma. Ja mówię, dla konkursu jeszcze mi nie starczy, bo wiem, że ma być konkurs. Ale już musiałam odłożyć, bo już byliśmy, o, nie wiem, może z godzinę i nie było ich.
Jednak organizatorzy wydarzenia zadbali nie tylko o ucztę dla podniebienia, ale i o ucztę dla duszy. Nie zabrakło konkursów dla publiczności, atrakcji dla dzieci oraz licznych straganów z zabawkami i rękodziełem. Zaś o wyjątkową oprawę wydarzenia zadbały muzyczne gwiazdy, które zachęcały do wspólnej zabawy. Goście warmińskiej uczty pierogowej mieli okazję pobawić się przy utworach grupy Cover Band oraz wesołego zespołu Boma.
Siemanko, z tej strony Bogdan.
Kasia?
Kasia. Marcin. Czyli zespół Boma! Kochani, dzisiaj jesteśmy w Biesowie koło Olsztyna na warmińskiej y, uczcie pierogowej. Jest fantastyczna atmosfera, rewelacyjni ludzie. Żałujcie, że dzisiaj nie przyjechaliście tu. Tutaj są ci ludzie fantastyczni, nawet pięćdziesiąt plus, że tak powiem. Tak się super bawili. Kochani, jeszcze trasa koncertowa się nie skończyła. Śledźcie nas, fanpage Zespół Boma na Facebooku. Jeździcie nasze koncerty, a możecie takie wspaniałe przygody przeżyć jak my dzisiaj. Więc kochani, cały zespół Boma pozdrawiamy!
Później na scenie zagościł nietuzinkowy i różnorodny muzycznie zespół Samokin Band, którego członkowie jeszcze przed swoim muzycznym show mieli okazję spróbować lokalnych pierogów.
Jesteśmy świeżo po powrocie z Chin. Byliśmy na największym festiwalu w Chengdu. Tam odnieśliśmy sukces i teraz jesteśmy podjarani tym sukcesem. A oczywiście tam jedzenie nie było takie Znaczy było in- inne, ale pierożków takich jak tutaj to nie. Tylko tutaj można w Biesowie spróbować i zasmakować takie smakołyki.
Prawdziwy szał wśród publiczności wzbudził występ Bartosza Abramskiego, który wraz ze swoim zespołem porwał wszystkich do wspólnej zabawy.
Staramy się na każdym koncercie, żeby to już był ten szał, tak? Tutaj w Biesowie naprawdę było ekstra i z każdą piosenką coraz, coraz to lepiej. Ja ogólnie bardzo lubię imprezy plenerowe. Czekamy z utęsknieniem na wakacje, żeby zacząć te pierwsze imprezy, jak zaczynają się już w maju. Jak już to się zacznie, to miło wsiadamy w samochód, ładujemy instrumenty, garderobę i ruszamy w trasę, bo to jest nasze, nasze życie. Nie wyobrażamy sobie no, życia bez koncertowania. Koncerty plenerowe jak najbardziej, najbardziej uwielbiamy, to jest coś najfajniejszego. Jak tylko będzie, będzie taka możliwość, tak najbardziej skorzystamy z zaproszenia, bo było, było cudownie. Będzie miło wspominać ten koncert, naprawdę.
Wspólną zabawę podczas trzynastej Warmińskiej Uczty Pierogowej zwieńczył występ zespołu Black Jack. Na jeziorze Dadaj odbyły się dwudzieste szóste regaty żeglarskie o Błękitną Wstęgę. W dwudniowych zmaganiach udział wzięło aż trzynaście załóg. Pierwsze miejsce w regatach zajęła załoga Gosi, drugie załoga Madame, zaś na trzecim miejscu uplasowała się załoga D dwadzieścia cztery. Po wręczeniu nagród uczestnicy regat wysłuchali szant w wykonaniu Krzysztofa Malinowskiego i Mirka Kowalewskiego. Zwycięzcom regat gratulujemy! Koniec wakacji nadciąga nieubłaganie. By wakacyjne szaleństwo zakończyć mocnym i rozrywkowym akcentem, już teraz zapraszamy na trzeci Festiwal Disco Polo, który trzydziestego pierwszego sierpnia odbędzie się w Biskupcu. Na wielkiej scenie rozstawionej na placu w byłej jednostce wojskowej wystąpią gwiazdy polskiej muzyki tanecznej Sensation, Jaru, D-Bomb, Shadowman i Powerplay, zaś w trakcie koncertów na placu czekać będą dodatkowe atrakcje dla młodszych i starszych gości. A na wspólną zabawę podczas trzeciego festiwalu Disco Polo zapraszają Was gwiazdy nadchodzącej imprezy.
Już trzydziestego pierwszego sierpnia zapraszam Was na niesamowity, niezapomniany koncert do Biskupca.
Trzeci Festiwal Disco Polo, na który serdecznie Was zapraszam.
Plac apelowy w byłej jednostce wojskowej.
Zapraszam Was tam bardzo serdecznie, bo razem ze mną będziecie śpiewali O Ela Ela, Do końca naszych dni i wiele innych hitów.
Będzie wielu wykonawców, wiele atrakcji i będę tam oczywiście ja ze swoim zespołem.
Wystąpi między innymi my, czyli grupa Powerplay, wykonamy wszystkie najważniejsze przeboje.
Będzie grubo, będzie się działo.
Pamiętajcie, Biskupiec, trzydziesty pierwszy sierpień. Zapraszam serdecznie.
W sobotę dwudziestego czwartego sierpnia na Stadionie Miejskim w Biskupcu odbędzie się drugi turniej zakładów pracy w piłkę nożną o Puchar Burmistrza. Ubiegłoroczna pierwsza edycja turnieju cieszyła się dużym zainteresowaniem drużyn i kibiców. Poza sportowymi emocjami i zaciętą rywalizacją na gości tegorocznej imprezy czekać będą również dodatkowe atrakcje i nagrody. Początek turnieju o godzinie dziesiątej. Zapraszamy!